Zagubione spojrzenia, szukające drogi we mgle.
Cześć, witam was serdecznie. Zespół Jazz Kwas to nasz boys band, tak. Jestem Dzieki, cześć dziewuchy. Dla was to przede wszystkim. Pochodzimy z Pasikurowic, kapelę założyliśmy właśnie. Boys bandową. Miało nas być pięciu, nie? Ale nas we wsi tylko trzech jest, także musieliśmy jeszcze skaperować sołtysa. No śpiewać chłop nie umie, ale walnie za dwie setuchy jakoś to będzie. Brzydki trochę, ale trudno. Z taką facjatą mógłby wąchać bagaże na lotnisku, ale pomyśleliśmy, chodź zaśpiewasz razem z nami, gwiazda to gwiazda. Słuchajcie, kocham was wszystkich i czekam na wasze listy. Sorry, dziewuchy, że sam dzisiaj jestem. <laughs> Chłopaki przyjechały do stolicy, trochę tramwajem poszły pojeździć. Nie, a ja żem przyszedł, wziąłem, żem przyszedł do studia, nie? Co tam jeszcze? A, w bloku jeszcze windą. Fajna sprawa, mówię wam, jest dobrze. Teraz piszą nas dziewuchy. No dziewuchy to podstawa w naszym będzie, nie? Wiecie jak jest, no. Co się ma? Nie będę się chwalił. Klaskę trzeba mieć, nie? <laughs> Dobra, dobra, że nie musicie mi mówić, wiem. Co dostałem tutaj? <laughs> Czy mam dziewczynę? No, pewnie, że mam dziewczynę. Znaczy, nasz związek jest taki może nienormalny, <laughs> ale też nie jest idiotą. <laughs> A taka przychodzi do szopy, mnie bierze, mówi: słuchaj, słuchaj, czy myślisz o tym, co ja? A ja mówię, no pewno, że tak. No to chodźmy do środka. A ja mówię, a co tutaj nie możemy wypić? <laughs> A taki to był joke. To po angielsku jest. Dziewuchy, czekam na wasze telefony, czekam na wasze listy. Do zobaczenia. Do kobiet trzeba mieć podejście. Ostatnio podchodzę i mówię, tańczysz? Ona mówi, nie, a to się świetnie składa, to mi piwo potrzymasz i papierocha. <laughs> Trzeba wiedzieć, jak wyjść, wyjść z problemu. Słuchajcie, dziewczyny, to jest podstawa, widzicie, jak wyglądam. Jest dobrze, jest dobrze. Słucham? A, po angielsku tam coś do mnie, tak? Jak to nie, po angielsku of course, very much. To wszystko znam, wszystko znam. E, słucham? Kiedyś chciałem właśnie w wyborach, w wyborach Sexymana brać udział, bo nie ma lipy dziewuchy, nie? <laughs> Widzę, Jury siedziało taki ambasador, pani siedziała, no. Trzeba było z nią po angielsku gadać, paru słów się po polsku nie potrafi kobieta nauczyć, nie? A po angielsku proszę bardzo do niej. Hello, do you... Um, do you kumaten trochę English? Ja? No, no to guten, to gucken tu na mnie, gucken. Ich, verstehe, nie? Ich love America, nie? Girls, nie? Verstehe, nie? Girls to ja w seksem to ja guten von Klockiem jestem. Jak? Jak? My name? My name, nie, nie byłem. A nie ja! <laughs> No pewnie. Dzidek jestem! <laughs> Tego, co ja tam kumatem jeszcze byłem po waszemu, to ten był y, aktorem u was jest ten Guten, ten, y, ten od kaca. Y, Clean! O! Clint Eastwood! No go ten facjaten ma gościu, no. A sam? Siur? Co siur? A. Świntucha.
A, u mnie okej. Chyba wygra. No ale o co się pani rozchodzi, no? Koken tu, no. Moen? Schwarzeneggeren? To ja good full power chyba mam, nie? Powiedzieć pani, kto to jest? Ma jedno oko, dwa kciuki, jęzor na wierzchu i w seksie jest najlepszy? Powiedziałem jej. A dziewczynom też mam powiedzieć? No? A powiem wam. Piszę tu dziewuchy do nas piszą. <laughs> Do mnie przede wszystkim, jak piszesz tutaj, no bo trochę songów napisałem już, nie? Jak to robię? No to sobie chodzę po pokoju. <laughs> Nie, ja też mam pokój. Sobie chodzę i tak myślę, aż mi genialny pomysł do głowy strzeli, nie? Do łba, znaczy się do głowy, no. No i teraz strzela mi pewnie, że tak, no. No najgenialniejsze to mam takie, żeby usiąść, odpocząć, drinka wypić, no to taki. Ale ogólnie napisałem ostatnio taki, mówiąc bez kompleksów, to nadaje się do seksu, w te klocki dobry jestem jak nikt. Bo ja tak po prostu, waląc prosto w most mostu, a pil posiadam, elegancję i szyk. Jak okiem tylko rzucę, to już bałamucę i w ramiona mi się każda pcha. Już taka jest dola super playboya i nic nie poradzę, że to właśnie ja. Jest gitara, nie? Gdzie się pytacie, <laughs> czy lubię zwierzęta, czy mam zwierzęta? Pewnie, że mam. U nas w Pasikurowicach to wszyscy mają zwierzęta. Ja mam dwie kury, yy, jedną kaczkę i dwie gęsi. Co? Gdzie? <laughs> W zamrażarniku! <laughs> Co wam jeszcze chciałem powiedzieć? No lubię was, dziewczyny. Przede wszystkim, no fajne jesteście, a w życiu wiecie, to się liczy. Po pierwsze, miłość. Po drugie, jak to tam było? Szmarak, a po trzecie krokodyl. <laughs> I wszystko na ten temat. Na party u Doroty raz wzięła mnie w obroty, seks bomba, co w pasie miała dwieście trzy. Och, jak do mnie przylgnęła, we full kontakt wzięła, aż w oczach pojawiły mi się łzy. Założyła mi ona podwójnego Nelsona, duszę nie dźwignia, Jezu, jak ona mnie brała. Uciekłem skacząc z czwartego piętra, seks to rzecz piękna, choć mnie kosztowała dwa miesiące szpitala. Lecz ja tam nie pękam, seks to rzecz piękna, hej! Czasami się pościela jakiegoś napisze, wiecie, to takie wolniejsze. Ostatnio był taki mood, po angielsku znaczy się, nie? No nastrój jest taki, ciemno było, nic nie było widać. No. Zapaliłem sobie świeczkę, no było tak ciemno, że sobie drugą musiałem odpalić, żeby zobaczyć, czy pierwsza się świeci. Nie, ale w końcu szanuję, to jest demokracja, to światopogląd świecki. <laughs> To joke był. <laughs> No też po angielsku było takie. Także pisze się przeróżne rzeczy. I słuchajcie, no muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Aha, tą piosenkę miałem wam zaśpiewać. Sam żem tekst napisał też. Uwodziłaś dzisiaj sierotka Marysia. Sierotka ma Rysia, znaczy zdradzaś dzisiaj. Hej! Piszą kobiety, czy się uczyć. Po co się uczyć? Ja? Mój syn mówi, tato, słyszałem, że twój ojciec był idiotą. <laughs> Chyba twój, powiedziałem. Zresztą byłem najlepszy zawsze w klasie, największy. Pani nam mówiła, cyka klasa to jesteście idioci, ale ty, Ziobro, to już największy. A ja lubię być <laughs> największy. Słuchajcie, sia la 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 la, myśl to nasza złota. Ludzie nie czujecie, jak wam żenimy knota. W biznesie reguły twarde są niestety, my nagramy, a wy no co? Kupicie kasety.
Różne rzeczy się pisze. Nie tylko miłość. Ostatnio napisałem na życzenie. Piosenkę taką. Zdzisiek ma zwyczaje, pożycza nie oddaje. Starczyła dwururka, w głowie Zdzisia dziurka, <laughs> na życzenie Wołomina. Oto mój ostatni wypust. Dziewuchy, teraz to umrzecie. Skupcie się, za dobrze, za dobrze nie słuchajcie, bo może być dramatycznie u was w domu, ale słuchajcie teraz. Leci już muzyka moja dyskotekowa i przydałoby się wymurzyć jakieś słowa, wyśpiewać te nutki i aby wszystko grało, trzeba by się tylko dobrze rymowało. Hej! Co, fajnie, nie? Syru tu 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 tu, siaba daba daba, cym cyrym cyrym cy, prawie jak lambada. Skoczna to muzyczka, w treści trochę mierna, ale się opłaca, chociaż jest beznadziejna. I've got the power!
I set it up around nine if you got the clout. No entourage, just you on a solo spot. Who make it hot, huh? Bumping in the back of the Jeep is Bo Peep. So y'all just better creep with me.